Dobra. 105 prawy przez szczyt. Zaciąć do 3.
Dobrze.
Dobrze. 5 prawy. Zaciąć do 3. 120 prosto przez szczyt. 33. To ten dwa lewy. <laughs> Do 2 prawy. 125 prawy. 150 przez szczyt. Nie, to nie to. 6 lewy. Do prawy 1. No dobra.
To był prawy jeden.
No.
Teraz jest 4 lewy podwójny.
4 lewy podwójny. 120 prawy 6.
I dalej, dalej, dalej dyktujesz.
Przez szczyt 120 lewy do 5 prawy. 100 prawy do 5 lewy za słup przy krzyżu. Tam. Za słup przy krzyżu 150. 150 lewy do lewy 6 do prawy 6.
I dalej dyktujesz.
100, 123 lewy.
To już coś nie tu. <laughs> To będzie drugi szczyt, dwa lewy z drogi.
A. To jest, to widzisz, dwa lewy z drogi.
Na okrągło sobie go pojedziemy.
Dobra. 120 prawy 6. Ja się skupię na...
No pewnie, że tak.
Aha.
No i jedziemy 170, 180.
Pięknie. Ja ci powiem, niech ktoś mi teraz powie, stojąc z boku, że pojechał jak...
No.
<laughs> że wolno.
Tak, bo wiesz co, a zobaczysz na filmiku, że tu się nic nie dzieje. Że to ten ja jadę, tak kręcę sobie, wiesz, Agnieszka?
Po prostu, wiesz, jak stoisz jako widz czasami gdzieś tam, ale pojechał, no nudy, nie?
Nudy. Tak, asfalty to wiesz.
No.
No niestety shooter ma trochę więcej efektu dla Dla osoby postronnej, no bo dużo się kurzy, to jest bok, slajd, slajd, tak?
Ale tutaj jest prędkość, wiesz?
Asfalt to jest taka mega precyzja. Szuter na pewnym poziomie też oczywiście, nie tak w podlaskim rajdzie, ale asfalt to jest taka, wiesz, według mnie to jest...
Wiesz, to dla mnie przerażające jest to takie, wiesz, że dojeżdżasz do samego zakrętu praktycznie, tak?
I skręcasz dopiero, i on trzyma.
I on, tak, i on trzyma. I on, wiesz, nie hamujesz tak jak...
Tak. Że lewo, prawo, na szutrze się składasz dużo, dużo wcześniej.
<laughs> Tak, tak, tak. To jest zupełnie, zupełnie inna. Ale powiem ci, że mi się podobało. Dzięki, Patryk, naprawdę.
No i super, piątka.
Super.